Tymczasem w Absurdystanie.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Tymczasem w Absurdystanie, odcinek siedemdziesiąty piąty, opublikowany ósmego lipca dwa tysiące osiemnastego roku przez Tomasza Oryńskiego. Wreszcie! Polskie niezależne dziennikarstwo jest rozpoznawane na całym świecie. Choć w kraju jest pośmiewiskiem ignorowanym przez media głównego nurtu, Marcin Rola, znany czytelnikom brytyjskich listów z tego na przykład materiału, miał swoje pięć minut w prime time w jednym z najważniejszych programów B B C. Udzielił tam wywiadu i teraz każdy, nie tylko widzowie jego kanału na YouTube, mogą zobaczyć, jak zrobić z siebie idiotę w mniej niż dwie minuty.
Nie ma mowy do nawoływania do żadnej nienawiści. My nigdy nie nawoływaliśmy do nienawiści. Jeżeli już, to do, nawołujemy do debaty.
So some of the things that you've said in your T V channel that I've watched myself, like immigrants are invaders or Muslims are rapists, Muslims are savages, um, the Quran allows for raping babies, Muslims are pedophiles. You don't think that's inciting hate?
I to są takie, wie pani, wycięte z kontekstu różne wypowiedzi. Odnosiłem się bezpośrednio do przykładów pewnych, bo też nie, nie wrzucam wszystkich jakby do jednego wora i nie mówię, o, wszyscy muzułmanie to są na przykład pedofile. Nigdy czegoś takiego nie powiedziałem. No nie oszukujmy się, ale przecież do, jak do Europy Zachodniej przyszli imigranci, no to przecież wzrosły statystycznie także ataki to w Berlinie czy Nicei, no to są niestety fakty, no to sobie tego ja nie wymyśliłem. I to było jakby, i to było
Yeah, let's, let's watch the video together, because I want to understand the context in which you said some of the things you said.
Islam jakby pedofilia to jest jakby chleb powszedni, więc tutaj nie mamy, wiecie, w tej doktrynie politycznej, bo islam to nie jest religia, no każde dziecko to chyba wie, więc pedofilia jest normalna, te wszystkie małżeństwa, sprzedawanie kobiet za tam za kozę, za świnie i tak dalej, znaczy za świnie nie, bo to w islamie wiadomo.
Speaker's Corner jest opanowany przez muzułmanów, oni tam często odprawiają swoje modły.
A to moment, to tam na Speaker's Corner y, pozwalają tym dzikusom przychodzić i na tych swoich latających dywanach, żeby tam się wydziczali?
Tak.
No to jest kpina jakaś.
No to jest Wielka Brytania.
To jest, kochany, się w głowie nie mieści.
So tell me about the context.
Kontekst tej wypowiedzi. Nie wiem, czy pani widziała wielokrotnie dokumenty, bo islam także islamowi nierówno. Mamy, mamy różne odłamy, także szczepy islamu, gdzie przecież wprost oni sprzedają na przykład kobiety za, nie wiem, krowę czy za jakieś inne zwierzę, za kozę. Więc ja to tylko tutaj od, odniosłem się bezpośrednio do tych faktów. Co do, co do słowa dzikusy, jakie tutaj zawarłem, to jednak zawarłem to w kontekście tego grooming gang. Może faktycznie to było gdzieś troszkę zbyt mocne, ale no, odnosiło się jednak do patologii, więc w tym przypadku uważam, że to było zasadne.
Pomimo tego sukcesu prawica jest oburzona. Twierdzą, że materiał był stronniczy, a fakty dobierane pod tezę i powtarzają do znudzenia, że odpowiada za to jedna ze współautorek materiału, Maja Rostowska. Przyganiał kocioł garnkowi, bo sami zapominają wspomnieć, że pierwszą autorką reportażu jest Nawal Al-Maghafi, uznana brytyjska dziennikarska, dla której spotkania z radykałami różnych maści to chleb powszedni. W Polsce tymczasem minęła dwunasta miesięcznica odsłonięcia przed premiera Morawieckiego stępki nowo budowanego promu, które ma być pierwszym z serii jednostek wybudowanych w zrenacjonalizowanych stoczniach. Stępka dalej jest stępką, tylko troszkę podrdzewiała, bo z tym budowaniem nie bardzo się udało. Okazuje się, wyobraźcie sobie, że był to tylko pic na wodę, bo nie tylko nie ma projektu owego rzekomego promu, ale nawet nie bardzo wiadomo, kto by miał go kupić i dlaczego, bo w końcu nawet polskie firmy nie palą się do kupowania jednostek w stoczniach, które nie mają doświadczenia w tej dziedzinie, bo na co dzień budują jakieś specjalistyczne zbiorniki i inne urządzenia. Szczególnie, że prom można wybudować w specjalizujących się w budowie promów w stoczniach za granicą o połowę taniej. Ale the show must go on. Armatorzy będą udawać, że są zainteresowani zakupem, a banki, że są gotowe sfinansować ten projekt. Tylko trzeba się upewnić, że siedzą w nich właściwi ludzie, żeby komuś przypadkiem nie wpadło do głowy krytykowanie dobrej zmiany. Zapewne dlatego właśnie syn marionetkowej prezes Trybunału Konstytucyjnego dostał awans na kluczową pozycję w kontrolowanym przez państwo P K O. Można by się spodziewać, że to sprawa dla Centralnego Biura Antykorupcyjnego, ale oni akurat mają własne sprawy na głowie. Okazało się, że otrzymali dwadzieścia pięć milionów złotych z funduszu, którego zadaniem jest pomoc ofiarom przestępstw. Poza oczywistym pytaniem, w jaki sposób C B A pomaga ofiarom przestępstw, jest tu znacznie istotniejsza kwestia. Z oczywistych względów, z uwagi na naturę instytucji, C B A nie może otrzymywać środków finansowych z żadnego innego źródła, jak bezpośrednio z budżetu państwa. To może jeśli nie C B A, to chociaż policja. Cóż, tu sprawa może nie być taka prosta. W kwietniu w policji około pięć procent policyjnych posad to były wakaty. I to pomimo faktu, że kryteria rekrutacji znacznie obniżono, chyba że wierzymy prawicowym mediom, według których chętni walą drzwiami i oknami, co pozwala policji wybierać wśród najlepszych. Oni chyba naprawdę podają newsy ze wszechświata równoległego. Co gorsza, na każdego nowego policjanta przypada trzech, którzy odchodzą ze służby, między innymi dlatego, że mają dość bycia wykorzystywanymi przez PiS do politycznych gierek. Rząd też nie poprawia sytuacji, próbując pozbyć się każdego, kto choć otarł się o komunę albo był zwolennikiem poprzedniej władzy. Morale też nie wygląda najlepiej. Podczas szkolenia antyterrorystów jeden z oficerów zabił się, wypadając po pijaku z okna na pierwszym piętrze.
Pozostali uczestnicy libacji mieli zgłosić się kolejnego dnia na badanie alkomatem, ale jedenastu z nich, którzy nie stawili się na wyznaczoną godzinę, wyleciało z roboty. Daleki jest tam od zajmowania stanowiska w sprawie przyczyn wypadku, ale jest pewne, utrata dwunastu doświadczonych oficerów raczej nie poprawiła sytuacji w jednostce. Na szczęście policja nie zawsze jest potrzebna do dbania o praworządność. Dzięki niedawnym zmianom w prawie Ministerstwo Sprawiedliwości może publikować oświadczenia majątkowe sędziów. I bardzo chętnie to robi w przypadku tych, którzy do, nie do końca pochwalają dobrą zmianę w sądownictwie. I tak na przykład dziś każdy, wliczając w to wysyłających mu groźby bandytów, może w internecie znaleźć informację, gdzie mieszka, czym jeździ i co posiada sędzia Waldemar Żurek. Czy Ziobro naprawdę liczy na to, że ci bandyci go zaciukają i będzie spokój? Ale oczywiście, jeśli ludzie biorą sprawy w swoje ręce, to nie zawsze są to bandyci. Czasami wynika z tego coś dobrego. Licealiści w jednej z warszawskich szkół mieli dosyć stojącego pod szkołą dostawczaka z drastycznymi zdjęciami abortowanych płodów i postanowili zasłonić obrzydliwe fotografie, owijając Lublina folią aluminiową. Zastanawiam się, czy narazili się władzy i będą teraz gnębieni, tak jak blokujący faszystowskie marsze czy obrońcy puszczy. Wracając do policji, funkcjonariusze tej służby to nie jedyni, którzy odchodzą z pracy z powodu upolityczniania ich stanowisk. Uznany historyk doktor Adam Puławski rzucił pracę w I P N po osiemnastu latach. Powód: specjalizuje się w badaniu stosunku polskiego podziemia do Holokaustu i za nic nie chce mu wyjść to, o czym trąbi od dłuższego czasu PiS, że wszyscy Polacy to bohaterowie bez skazy, z niespotykaną ofiarnością stający na głowie, aby uratować tak wielu Żydów, jak to możliwe. Zabroniono mu zajmować się tematem, w którym jest specjalistą i przeniesiono go do jednostki badającej zbrodnie przeciwko narodowi polskiemu. Nawet list otwarty podpisany przez stu trzydziestu historyków, w tym takie sławy jak profesorowie Norman Davies czy Timothy Snyder, nie zmienił decyzji zwierzchników doktora Puławskiego, więc po prostu złożył on wypowiedzenie. Ale i nie dla wszystkich pisowców sprawy idą po ich myśli. Minister edukacji Anna Zalewska przegrała ostatecznie sprawę w sądzie. Będzie zmuszona ujawnić nazwiska ekspertów odpowiedzialnych za nowy program nauczania. Czytelnicy tej serii mogą pamiętać, jakich bzdur muszą się uczyć dzisiaj polskie dzieci, więc nic dziwnego, że eksperci wstydzą się swoich czynów. Choć nie wszyscy. Współpracownicy ministra Szyszki wydają się być całkowicie wodoodporni, choć kompromitacji w tej branży nie brakuje. Ostatnio na przykład w wywiadzie z Gazetą Wyborczą Adam Bohdan z organizacji ekologicznej opowiedział o tym, jak leśnicy zwrócili się do niego ze swoim zmartwieniem. Jeden z żubrów, które mieli pod opieką, nie chciał rosnąć tak szybko jak pozostałe.
Przyczyna była prozaiczna. Ów byk nie był żubrem, tylko krową domową. Jeśli stado to pozostawało pod ścisłym nadzorem doktor habilitowanej Wandy Olech-Piaseckiej, zwolenniczki ministra Szyszki, to w jakim świetle stawia to jego ekspertów? No, ale przynajmniej rynek pracy zmienia się na lepsze, przynajmniej dla pracowników, którzy wreszcie mają jakiś wybór i mogą liczyć na jakąkolwiek stabilizację. Ze strony pracodawców wygląda to nieco gorzej. Jak przeczytać mogliśmy w alarmującym materiale w portalu gazeta kropka p l, którego tytuł krzyczał czerwonymi literami, że sytuacja na polskim rynku pracy jest już tak trudna, że pracodawcy muszą przekupywać pracowników umowami o pracę. Tytuł zmieniono, ale jego ślad pozostał w treści linku. Strach pomyśleć, do czego to doprowadzi. Jeszcze trochę, a dojdzie do takich patologii, że będą im płacić przyzwoite pieniądze. I tylko mundial jak zwykle był dla Polaków rozczarowaniem. Polska prawica roztaczała przed sobą piękną wizję. Jakby to było piękne, gdybyśmy w stulecie niepodległości naszego kraju pokonali Niemców na rosyjskiej ziemi i zostali mistrzami świata. Marzyli na różnych forach i Twitterze. Jak jednak już zapewne wiecie, skończyło się jak zwykle emocjami trzech meczów. Pierwszego o wszystko i o honor. Potem Polakom pozostało tylko podążać za strategią kibicowania autorstwa jednego z prawicowych polityków. Najpierw kibicować należy Polakom, potem chrześcijanom, ale prędzej prawosławnym niż heretykom. Jak chrześcijanie nie grają, to wspieramy religie monoteistyczne, a na końcu wszystkich byle nie Niemców. Kiepski poziom naszej reprezentacji jednak wciąż jest zagadką dla wielu rodaków. Niektórzy snują teorie spiskowe, jakoby przyczyną naszej porażki był fakt, że w odróżnieniu od piłkarzy z Senegalu nasi byli szczepieni. Tymczasem prezydent Andrzej Duda już pięć lat temu wyjaśnił, dlaczego tak jest. Stan polskiego sportu, zwłaszcza gier zespołowych, jest smutnym odzwierciedleniem stanu polskiego państwa. Andrzej Duda, dwudziestego czwartego września dwa tysiące trzynastego roku. I trzeba było tyle razy łamać konstytucję Adrianie? Tekst ukazał się w portalu Britske Listy, fotografia Lukas Plewnia via Wikimedia Commons.